Witam, MiroInvest 26 stycznia. Aktualizacja sytuacji na rynkach finansowych. Zapraszam. Myślę, że dziś krótko i na temat, bo sytuacja wydaje się być już, powiedzmy, wyjaśniona. I stałym szablonem zaczynamy od indeksu Eurostoxx 50 i indeksu zmienności do tegoż indeksu. I jak widać, mamy ładną lagę do góry. No, w piąteczek świeczuszka czerwona nam się tutaj utworzyła. Jakby nie było, zapowiada to korektę. Natomiast dotychczasowe szczyty na indeksie Eurostoxx 50, mam na myśli ten szczyt 5100 punktów, został pokonany, a więc hossa jest kontynuowana i to z przytupem. Nie ma się nad czym rozwodzić, ani też niepotrzebnie szukać dziury w całym. Korekty będą się pojawiać. Natomiast hossa, jak widzimy, <clears throat> trwa. Indeks zmienności także na stosunkowo niskim poziomie. Wszystko się spina. Wygląda optymistycznie. W szerszym układzie <clears throat> wygląda to tak. Ładna hossa, oczywiście z pewnymi większymi wahaniami. <clears throat> Natomiast tutaj nie ma cienia wątpliwości, że po wygranej Trumpa nie wystąpił jakiś efekt typu kupuj plotki, sprzedawaj fakty, w tym sensie, że po Trumpie możliwe byłoby jakieś zawrócenie indeksów, jakieś spadki. No nie, tego efektu nie było. On wystąpił intradayowo na Bitcoinie. Była taka mocna sesja zwyżkowa, później to przeszło w spadki wręcz, natomiast sytuacja także na Bitcoinie się uspokoiła. A na rynkach akcji mamy kontynuację hossy. Zobaczmy sobie S&P 500. Także ładnie do góry. Na tle mojego wskaźnika. On oczywiście ciągle tutaj upiera się przy swoim.
Natomiast możliwe, że to zachowanie wskaźnika będzie podobne, jakie miało miejsce tutaj w roku 2014. Także temu spadkowi towarzyszył dalszy wzrost na S&P 500. Dopiero później mieliśmy jakieś spadki. I <coughs> później znowuż kontynuację hossy, tak. Natomiast no, ta sytuacja musi się, że tak powiem, musi się obrócić, tak. Trwa spadek wskaźnika, co zwiastuje mniejsze czy większe problemy w przyszłości. Natomiast nie musi się to, jak widać, wiązać z jakąś katastrofą. Mimo wszystko jednak moje nastawienie na rynek akcji od ostatniego czasu się zmieniło. O ile wcześniej z czterech strategii tylko jedna wskazywała na open long, w tej chwili, no, dzięki temu, co się stało na indeksie Eurostoxx 50, dwie strategie wskazują na open long, a więc moje nastawienie zmieniło się z 1/4 na 1/2 open long. Natomiast wymowa tego wskaźnika mimo wszystko i tak nakazuje mi pewną ostrożność i ciągle preferuję kupno, ale po korektach. Skoro przy S&P 500 jesteśmy, siłą rzeczy tradycyjnie zobaczmy sobie na Total Put Call Ratio dla S&P 500. Widzimy, że wraz z tym wzrostem tutaj na S&P 500 Total Put Call Ratio niemalże zanurkował. Jest to bardzo silny spadek. Poniżej tutaj dotychczasowe dołki. To nam całkowicie potwierdza panującą na tym indeksie hossę. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Przejdźmy zatem dalej. Bitcoin. Na Bitcoinie oczywiście także hossa trwa. Tutaj ta czerwona świeczka to był ten moment, No, 20 stycznia, tak. Było dużo wyżej, było nawet niżej. Zakończyło się spadkiem i tak. Natomiast od tego czasu, a więc na tej świeczce faktycznie odbyło się to zjawisko typu kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Natomiast ono miało tylko wydźwięk intradayowy. Nie zakończyło się to jakąś zwałą na Bitcoinie. Póki co mamy rozwijającą się flagę. Bitcoin idzie nam generalnie w bok. Natomiast generalnie panuje tutaj trend wzrostowy. Co do wskazań moich strategii, z 8 strategii na ten moment 6 wskazuje na open long, a więc jest pewna zmiana na rzecz otwierania kolejnych pozycji długich na Bitcoin. Póki co. Idźmy dalej. Surowce. Zacznijmy od złota. Złoto tutaj kontynuuje ten swój lokalny trendzik wzrostowy. No, póki co odbywa się to jeszcze w ramach tej korekty, natomiast w ramach też generalnie długoterminowego trendu wzrostowego. I tutaj z 5 strategii, jakie posiadam, jedna strategia daje mi sygnał open long. Zobaczymy, co z tego wyniknie dalej. Dalej miedź tutaj, no po tym wystrzale skorygowała, no do tego poziomu mniej więcej tutaj tej lokalnej górki. Generalnie miedź jest tutaj zakleszczona między tym trendem wzrostowym a tym tutaj trendem spadkowym. Bieżące wybicie impuls jest prowzrostowy z korektą. No, wypada poczekać, jak się sytuacja rozwinie. Natomiast na samym KGHM-ie także mamy wzrosty. Tutaj była korekta. Piąteczek ładnie do góry. Aczkolwiek w piątek no, na miedź skończyła dosyć marnie w piątek, a więc tutaj poniedziałek z KGHM będą problemy, tak? Natomiast generalnie z dwóch strategii na KGHM, które oczywiście uwzględniają to, co się dzieje na cenach miedzi, no z tych dwóch strategii ciągle jedna wskazuje na open long i także zobaczymy, co z tego wyniknie. No i dalej prawo emisji CO2.
Kontynuacja zwyżek. Tutaj <clears throat> do tych zwyżek prawo emisji CO2 szykowało się wręcz od dawna. Potem spadku mieliśmy wybicie, korektę. Taki wtórny spadek, później zatrzymanie tego spadku, wyjście tutaj, przebicie tej linii trendu. Jak widać, pokonanie tego szczytu i wszystko wskazuje na dalszy rozwój tendencji wzrostowej. Aczkolwiek i korekty mogą się przytrafić. Póki co na prawo emisji CO2 mam w tej chwili trzy strategie i dwie z nich wskazują na open long. Dalej przejdźmy do walut i obligacji. Zacznijmy sobie od obligacji. <clears throat> No, obligacje dziesięcioletnie tutaj po tym wykaraskaniu się spod noża dosłownie. No, lekko korygują, tworzy się tu jakaś może lokalna flaga. Natomiast no, nie ma tu jakiejś <laughs> euforii zasadniczej. Ucieknięcie spod noża i czekamy co dalej, tak. Z dwóch strategii tutaj na obligacje jedna strategia mi ciągle tkwi, upiera się przy swoim open long. Natomiast zobaczymy sobie euro-dolara. Euro-dolar mocno do góry. Jest to korekta, jaka tutaj się należała. Tutaj mieliśmy pierwszą fazę spadku, drugą taką nasiloną korektę i trzecia i znowuż powrót do starego tempa. Wręcz tak na długość tych podfal. No tutaj się to zakończyło i wypadała korekta i tak się też stało. Wręcz klasycznie. Może to dojść spokojnie do 1,06. <clears throat> Natomiast na tą parę walutową mam oczywiście jedną tylko, a niestety generalnie długoterminową strategię i ona ciągle tkwi przy open short. Natomiast tutaj widzimy osłabienie dolara, tak, umocnienie euro. Zobaczmy sobie na indeks dolara, tak. I oczywiście o ile dolar nam wyraźnie osłabł, No, co jest związane może z tym, że te zapowiedzi Trumpa odnośnie ceł nie są jakieś tragiczne, tu chodzi bardziej o jakieś 10%, nie jakieś <laughs> 50%, tak? Choć owszem, słabsza presja na inflację osłabia nam dolara, ponieważ no, powraca temat obniżek stóp, kontynuacji obniżek stóp przez Fed. Natomiast obligacje, jak pokazywałem tutaj, no, nie zareagowały jakoś ekstra dynamicznie, tak? Tutaj mamy jakąś powściągliwość, czyli no, powiedziałbym, że raczej na euro-dolarze traktuję to póki co ciągle też jako korektę, nie jako zmianę trendu. <clears throat> Może zobaczmy pary z jenem na euro-jenie żadnego wskazania. Na dolar jenie z trzech strategii dwie wskazują na open long i tutaj się niewiele zmienia. Bank Japonii owszem podniósł stopy o 0,25 <clears throat> punkta, tak, punktów i no nie wywołało to jakiejś lawiny spadków, jakiejś drastycznie spadkowej sesji. A zatem ten tutaj wielki powrót carry tradingu no jest aktualny, tak. Może będą jakieś spadki, póki co wskazuje to no, na jakieś przegrzanie tych wzrostów od tego dołka i natomiast takie utrzymywanie się w jakimś wąskim range'u tutaj przez dłuższy czas tak naprawdę ciągle promuje nam carry trading. Nie musi tutaj wielce kurs rosnąć, byleby wpadały <laughs> dodatnie punkty swapowe, tak. No i co nam jeszcze tutaj pozostało? <coughs> No, też mam jakąś ciągle grypę. O. No i to w zasadzie byłoby tyle. To w zasadzie byłoby tyle. A więc podstawowy wniosek z dzisiejszego filmu. Wniosek oczywiście bardzo prosty, oczywisty, dominujący, wszechwładny. <laughs> Jest taki, że hossa na rynkach akcji trwa.
A zwłaszcza w Europie. Tutaj sobie popatrzmy na wykres siły względnej Eurostoxxa 50 do S&P 500. No widać, że ten wystrzał tutaj jest związany z tym umocnieniem się, z tym wzrostem na sile względnej, tak? Natomiast tutaj wcześniej już były takie zwyżki. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Długoterminowo i tak póki co jesteśmy pod dominacją USA i S&P 500. Natomiast oczywiście jest szansa, że kontynuacja hossy na rynkach akcji także w końcu pomoże Bitcoinowi na jakiś większy wzrostowy ruch, ponieważ no, kiedy, jeśli nie teraz, w tak sprzyjających okolicznościach, tak? Trumpem są w tej chwili wszyscy zachwyceni. Widziałem nawet tą konferencję, to wystąpienie w Davos. Krótko i na temat. Genialne to było. Aż chciałoby się powiedzieć, żeby w taki sposób wystąpił, nie wiem, któryś z naszych <clears throat> ważnych polityków powiedział, o co chodzi, do rzeczy. Ach, my takiego rześkiego dziadka nie mamy, <laughs> niestety. <clears throat> No i to tyle. A, tu nie mamy WIG-u 20, ale tutaj na WIG-u 20 też sytuacja, pokazywałem wcześniej, jest dosyć klarowna. Po spadku tam było widać, że chodzi o dojście do 2400. Już praktycznie doszliśmy właśnie do tego 2400. W tej chwili oczywiście może być korekta. Natomiast sytuacja rozwija się póki co pomyślnie. No i cóż. Wypada poczekać na dalszy rozwój sytuacji i cieszyć się z rozwoju hossy na rynkach akcji. I tym optymistycznym akcentem kończę to wideo. No, może jeszcze pokażę. Właśnie, może jeszcze pokażę portfelik. Portfelik się tutaj mój trzyma.
Nie ma tu jakiegoś szału, natomiast lekko do góry. Oczywiście byłoby lepiej. Byłoby lepiej, bo tutaj po łapkach ostatnimi czasy dostał właśnie z powodu tej korekty na eurodolarze. Gdyby nie było eurodolara, ten wzrościk byłby wyraźniejszy, ale z drugiej strony, gdyby go było za dużo, no to byłoby na dół. <laughs> Także widać, kij ma zawsze dwa końce. Póki co jednak jest ok, nie mam powodu do narzekań. Także Wam życzę udanych inwestycji. Natomiast także tak z ostrożności bym nie popadał w jakąś euforię. Raczej pilnowałbym <laughs> tego, co się dzieje w portfelu i jak się nam sytuacja rozwinie dalej. Ponieważ w tej chwili to już jest Trumpowa euforia. Ale jak to mówią, chwilo trwaj. <laughs> No i tyle w tym filmie. Zapraszam na kolejny. Mam nadzieję, do usłyszenia.